Siemanko, dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak przeprowadzić długą masę. Wcześniej nagrywałem film o tym, że jednym z największych błędów, jakie możesz popełnić trenując naturalnie, jest to, że zbyt krótko masujesz. Przytaczałem tam przykład tego, że mamy 12 miesięcy w skali roku, a my tak naprawdę jesteśmy w okresie budowy masy mięśniowej no 4 w granicach 5 miesięcy. No i uważam, że dla osób początkujących jest to zdecydowanie za mało. Jeżeli zależy nam na rozbudowie masy mięśniowej, to ten okres masowy na początku naszej przygody z siłownią powinien trwać minimum 10, 12, nawet i więcej miesięcy. No dobra, ale jak to zrobić, żeby ta masa była skuteczna i żebyśmy mogli być na niej faktycznie powiedzmy z 12 miesięcy lub więcej? Pierwszą rzeczą, w której musimy zdać sobie sprawę, to jest może nie tyle aspekt treningowy, co bardziej aspekt mentalny, czyli musimy poukładać sobie w głowie, że na pewno przybędzie trochę tłuszczu i jest to nieuniknione. Nie będziemy mogli budować tylko samej masy mięśniowej. Ale pamiętaj, że to, że przybędzie ci trochę tłuszczu, to nie jest nic złego. I tak jak wcześniej wspomniałem, czy dla ewentualnej opinii jakiegoś gapia, który by ci powiedział na plaży, że zajebiście wyglądasz, chcesz rezygnować z okresu masowego na rzecz na przykład redukowania tylko dlatego, żeby usłyszeć pochwałę od jakiegoś gościa, tym bardziej, że jeżeli trenujesz siłowo, no to będziesz wyglądał lepiej niż 95% społeczeństwa na plaży. Także jeżeli poukładaliśmy sobie ten aspekt mentalny, że to jest ok, że będziemy troszeczkę mieli bardziej podlany brzuszek, spokojnie wejdziemy na redukcję później, zredukujemy to i będzie elegancko. Teraz przechodzimy do tego, że dużo osób lubi dać sobie ogromną nadwyżkę na sam początek, ogromną nadwyżkę energetyczną, czyli na przykład jak nasze zapotrzebowanie wynosi 3000, no to my chcemy jeść od razu 3600 czy 3700. No nie, jeżeli zależy nam na długotrwałym budowaniu masy mięśniowej, no to należy na początku dać tą nadwyżkę naprawdę mocno minimalną, rzędu nawet 150-200 kalorii i trzymać się jej powiedzmy przez 2 miesiące, 2,5, może 3 miesiące, no i dopiero wtedy zobaczyć, że jeżeli już faktycznie nie będzie progresu, no to wtedy sobie stopniowo dodajemy o te 100 kalorii więcej, ale raczej świńska masa już dawno odeszła trochę do lamusa, no i później wiemy, że jeżeli będziemy świńsko masować, to później ta redukcja się w chuj dłuży, jest to bardzo niewygodne i na tej redukcji bardzo możliwe, że stracimy więcej mięśni niż jakbyśmy przeprowadzili taką normalną redukcję z wyjścia normalnej masy. Także krok pierwszy to po prostu stopniowe dodawanie kalorii i tak naprawdę jest to jeden z najważniejszych rzeczy dotyczącej tego, żeby twoja masa była długa. Przerwa na reklamę, gdzie sponsorem jestem ja. Jeżeli interesuje Cię indywidualnie dobrany plan treningowy, żeby zbudować troszeczkę mięsa w tym roku, no to napisz na maila, na pewno się dogadamy. Tak samo jeżeli interesuje Cię współpraca treningowa lub konsultacja, mail, ogarniemy. W okresach letnich, kiedy wiadomo, że jest gorąco i nie chce nam się za bardzo jeść, no to tutaj skłaniałbym się do tego, żeby dobijać kalorie, na przykład jakimiś posiłkami w płynie. To nie jest nic złego, że zrobimy sobie jakiegoś szejka na dobicie kalorii. To nic nie jest złego, że zjemy sobie jakieś lody, żeby dobić te kalorie. Jeżeli masz odpowiednią ilość białka, jeżeli trzymasz się mniej więcej tego, ile powinieneś jeść, to czy 200 kalorii dodatkowe będzie z syfu, czy z tego zdrowego jedzenia, uwierz, że to w dłuższej perspektywie dla kształtowania sylwetki nie masz takiego ogromnego znaczenia, jakby mogło nam się wydawać. Dlatego w okresie letnim, jak już nadchodzą te upały, no to postaw na te posiłki w płynie i zobaczysz, że prawdopodobnie to uratuje twoją masę. Robienie posiłków na zapas też jest tutaj zbawienne, no bo często naszym wrogiem w masowaniu jest to, nie jemy nic w danej godzinie, dlatego że nie mamy po prostu i byśmy musieli to przyrządzić. Także zrób sobie posiłki na zapas. Wiem, że to czasem jest niewykonalne albo czasem nam się nie chce, okej, no ale summa summarum fajnie byłoby jednak mieć jakieś posiłki na zapas. Czy to jakieś batony proteinowe, nawet jakieś przekąski, okej, śmiało. Jednym też z bardzo ważnych elementów, o którym warto wspomnieć, jest to robienie minikatów. Jeżeli nasza masa trwa powiedzmy już 4-5 miesięcy, czujemy się, że faktycznie jesteśmy już leciutko podlani tym tłuszczem, no to wtedy wchodzimy na minikata, który trwa mniej więcej od 2 do 3 tygodni. Jeżeli chodzi o minikata, to w tym filmie tutaj wszystko wytłumaczyłem, dlatego sobie zerknij, zobacz i zobacz, dlaczego minikat podczas budowania masy mięśniowej jest zupełnie lepszym rozwiązaniem niż przeplatana masa i redukcja. Aspektem, o którym warto wspomnieć, jest to, że często nie dobijemy na przykład kalorii danego dnia. No i co wtedy zrobić? Na pewno się nie zniechęcać, tylko spróbować dobić te kalorie następnego dnia, bo pamiętajcie, że kalorie liczą się długofalowo, nie z dnia na dzień. To nie jest tak, że jeżeli jednego dnia nie zjedliście odpowiedniej ilości kalorii, no to już kolejny tydzień do dupy. No absolutnie nie. Po prostu można to nadrobić w jakimś innym dniu. W tym materiale to już wszystko. Ładujcie glikogen, rośnijcie duzi, masujcie długo i widzimy się w następnym materiale. Siemanko!